Z nami Mateusz Kos. Mateusz na zero z tyłu spotkanie dzisiaj w Sosnowcu, a więc zaczynając od twojej indywidualnej oceny, no chyba musisz być zadowolony z tego meczu z Zagłębiem.
No na pewno to gram, żeby tej bramki tam nie wpuścić. Cieszy kolejne zero z tyłu. Zagraliśmy dobry mecz dzisiaj. Uważam, że szkoda, że nie wygraliśmy, ale też mogli nas Zagłębie skarcić w tej ostatniej akcji. Udało się to wybronić i szanujemy ten remis.
Napracowałeś się dzisiaj w bramce, tak z twojej perspektywy?
Myślę, że w pierwszej połowie tam groźniejsze mieli sytuację zawodnicy Zagłębia. Udało się tam tą, tą nogą też obronić jedną sytuację, więc głównie zadowolony jestem też. Wszystko praktycznie pod kontrolą było, więc jestem zadowolony.
No właśnie, bo tak patrząc z trybun, to pierwszy kwadrans dla Zagłębia, gdzieś tam nas próbowali ostrzeliwać, a później no gdzieś ten mecz się wyrównał. Też myślę, że pojawiły się takie momenty, szczególnie pod koniec pierwszej, jak i drugiej połowy, że to my mieliśmy klarowniejsze sytuacje do wygrania tego meczu.
No tak, w drugiej połowie już bardziej prowadziliśmy też grę. Mieliśmy swoje sytuacje po dośrodkowaniach. Szkoda, że to nie wpadło właśnie po tych dośrodkowaniach, bo tam było zamieszanie w polu karnym, tam piłka minimalnie i by gdzieś trafiła do sieci. Ale no tak jak mówię, no, walczymy w następnych meczach o następne punkty, bo wiadomo, każdy punkt dla nas jest cenny.
Nie mogę cię nie zapytać o tą sytuację z doliczonego czasu gry. Co myślałeś, jak już zawodnik Zagłębia cię minął, że, że już wszystko stracone, że ta piłka wpadnie?
Znaczy w pierwszej sytuacji chciałem podpuścić, że, żeby lobował i od razu chciałem obniżyć, żeby tą piłkę zbijać, ale akurat y, też y, napastnik y, poszedł do boku. Ja go troszkę jeszcze wygoniłem, no i Adaś miał czas też na powrót i asekurację mnie i super, że się udało. Ja mu pomogłem z Podbeskidziem, on dzisiaj pomógł.
Adam tam trochę ucierpiał chyba w tej sytuacji.
Tak, bo trafił słupek, no ale rani są potrzebni.
Kolejny mecz, którego nie przegrywamy w Fortuna pierwszej lidze, w tym momencie pięć punktów i już za sześć dni spotkanie z Chrobrym w Głogowie. Wydaje się, że ty jak wszedłeś do tej bramki, to absolutnie nie masz zamiaru jej opuszczać.
No dokładnie, gra, trenuję się po to, żeby grać i, i też jestem doświadczonym zawodnikiem. Wiem, po co wychodzę do tej bramki, dlatego chcę w każdym meczu grać jak najlepiej, pomagać drużynie, jak drużynami i oby tak do końca.
Mateusz, dzięki wielkie i mam nadzieję, że po meczu w Głogowie również z zerowym kontem z tyłu. Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.